W archiwach PRL-u kryje się historia, o której mało kto dziś pamięta. Historia człowieka, który, według niektórych, mógł zmienić losy świata. Nazywał się Stanisław Szczepan, wynalazca, mechanik, marzyciel. W latach 80. miał opracować silnik, który nie potrzebował paliwa. Urządzenie, które, jak mówił, miało czerpać energię z samego ruchu. Brzmi jak science fiction? Być może. Ale dokumenty, które po sobie zostawił, mówią coś innego. W 1984 roku Szczepan złożył wniosek patentowy. 2 miesiące później zaginął. Dziś spróbujemy zrekonstruować jego historię. Co naprawdę wynalazł? Dlaczego jego laboratorium spalono? I kto miał interes w tym, by jego nazwisko zniknęło z kart historii? Jeśli jeszcze tu jesteś i udało mi się cię zaciekawić, mam ogromną prośbę. Zostaw like, rozsiądź się wygodnie w fotelu i obejrzyj materiał do samego końca. Zaczynamy. Stanisław Szczepan urodził się w 1938 roku w Płocku. Od młodości fascynował się mechaniką. Jako nastolatek rozbierał silniki z radzieckich motocykli. Nie skończył studiów, ale jego wiedza praktyczna była imponująca. W latach 70. pracował w zakładach mechanicznych w Kutnie. To właśnie tam zaczęły się jego eksperymenty. Według relacji współpracowników Szczepan często mówił o silniku, który będzie się sam napędzał. Uważał, że klasyczna zasada zachowania energii nie jest pełna. Brzmiało to jak herezja naukowa, ale Szczepan miał coś, czego nie mieli inni. Prototyp. W 1979 roku w jego warsztacie w Płocku pojawił się metalowy cylinder wielkości silnika motocyklowego. W środku układ magnesów, cewki i dziwny mechanizm kołowy. Według jego dziennika urządzenie miało podtrzymywać moment obrotowy bez zasilania zewnętrznego, czyli silnik, który się sam kręci? W tamtym czasie mógł to brzmieć jak cud techniki, ale nikt nie chciał w to wierzyć, ani zakłady państwowe, ani Politechnika. W archiwach zachował się jeden raport z 1981 roku, w którym inżynier z Warszawy napisał: Zjawisko obserwowane u Szczepana jest interesujące, ale niezgodne z zasadami fizyki klasycznej. A mimo to urządzenie działało.
W marcu 1983 roku Szczepan zaprezentował swój wynalazek w małej sali Gminnego Ośrodka Kultury. Było 12 świadków. Silnik obracał się bez żadnego źródła paliwa. Miał działać w oparciu o układ magnesów trwałych i impulsów elektromagnetycznych, które zamykały energię w obiegu. Na pokazie obecny był także człowiek, którego nazwiska dziś nie znajdziemy w żadnych aktach. Dodatkowo żaden ze świadków nie wspomina o nim chętnie. Jedyne odnalezione wzmianki o tym człowieku to według relacji żony Szczepana przedstawił się jako inżynier z Warszawy reprezentujący przemysł obronny. 2 tygodnie później laboratorium Szczepana spłonęło. Policja uznała to za zwarcie instalacji elektrycznej. Ale świadkowie mówili coś innego. Ogień pojawił się dokładnie w miejscu, gdzie stała maszyna. Wszystkie notatki, rysunki techniczne i części zniknęły. Szczepan był zdruzgotany. Jednak już w lipcu 1983 roku zaczął budować drugi egzemplarz. Twierdził, że tym razem nikt mu tego nie zabierze. 15 stycznia 1984 roku złożył wniosek patentowy w Warszawie. Wniosek zaginął w drodze. A sam Szczepan nigdy już nie wrócił do domu. Ostatni raz widziano go na dworcu kolejowym w Kutnie, z walizką pełną dokumentów technicznych. Według niektórych relacji miał jechać do Warszawy na spotkanie z kimś z ministerstwa, ale nie dotarł tam nigdy. W aktach milicji widnieje adnotacja: nie znaleziono śladów przestępstwa. Teoria trochę naciągana. Albo ktoś dokładnie po sobie posprzątał. Jego żona mówiła potem, że w nocy po zniknięciu do ich domu podjechała czarna Wołga. Dwóch mężczyzn przeszukiwało warsztat. Zabrali absolutnie wszystko, co zostało po silniku. Do ostatniej śrubki. Nawet narzędzia, których nasz bohater używał. Dziś po latach pozostało zaledwie kilka stron jego dziennika. Notatki o zjawisku rotacji magnetycznej. Szkice przypominające współczesne projekty silników bezszczotkowych. Czy Szczepan naprawdę stworzył coś, co działało? Czy raczej był genialnym amatorem, który trafił na efekt fizyczny, którego sam nie rozumiał?
W 1991 roku pojawił się mężczyzna, który twierdził, że posiada fragment oryginalnego silnika Szczepana. Pokazał go dziennikarzom z tygodnika Motor. Element z metalu o nietypowej strukturze magnetycznej. Zbadano go. Wynik? Zawiera pierwiastki używane w przemyśle obronnym ZSRR. Skąd amator z Płocka miał dostęp do takich materiałów?
Może był to wspomniany wcześniej inżynier z Warszawy reprezentujący przemysł obronny. Zmiana ustroju, zmiana strony.
Część badaczy uważa, że Szczepan mógł pracować nieświadomie dla wojska. Inni, że był pionierem w dziedzinie, którą dopiero dziś zaczynamy rozumieć – energetyki kwantowej i ruchu bez strat. W 2004 roku Instytut Mechaniki Stosowanej w Krakowie przeanalizował jego zapiski. Wnioski były zaskakujące. Niektóre wzory mają sens. Szczepan intuicyjnie opisał zjawiska, które dziś wykorzystuje się w silnikach magnetycznych nowej generacji. Czy to możliwe, że polski wynalazca wyprzedził swoją epokę o 40 lat? Dziś jego imię praktycznie zniknęło z historii techniki. Nie ma go w podręcznikach ani w Wikipedii. Ale w internecie krąży legenda o silniku Szczepana. Maszynie, która miała działać wiecznie. Kto wie, może gdzieś działa, jeśli jej nie zniczono po przechwyceniu. Niektórzy amatorzy próbują ją odtworzyć. Na forach pojawiają się rysunki, filmy z YouTube. Wszystkie inspirowane jego notatkami. Może nigdy nie dowiemy się, jak naprawdę działał jego wynalazek, ale jedno jest pewne. Jego historia to opowieść o człowieku, który wierzył, że można pokonać niemożliwe.
Stanisław Szczepan. Mechanik, wizjoner, człowiek, który zaginął wraz ze swoim marzeniem. Może naprawdę odkrył coś, czego świat nie był gotów przyjąć, a może jego wynalazek był tylko błyskiem geniuszu, który zgasł zbyt szybko. Tak czy inaczej, jego historia przypomina nam, że największe odkrycia często rodzą się tam, gdzie nikt nie patrzy. Jeśli fascynują Cię zapomniane polskie wynalazki i ludzie, którzy odważyli się myśleć inaczej, zostań z nami, bo to dopiero początek odkrywania historii, które miały zmienić świat. Dziękuję za uwagę. Zostaw subskrypcję, aby nie przegapić kolejnego materiału, chyba że podzielę los Stanisława.